Gotowi? Tak? Dobrze, zaczynamy. Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji prasowej, na której chcemy skomentować zakończone dzisiaj rano głosowania nad tarczą antykryzysową, a także modyfikację kodeksu wyborczego. Zacznę od oceny rozwiązań przyjętej tarczy antykryzysowej. Wszystkie poprawki sformułowane przez Konfederację, było ich aż 39, zostały odrzucone. To pokazuje, że ze strony rządu nie było zainteresowania merytoryczną współpracą, nie było zainteresowania tymi poprawkami, które przedstawiliśmy. Projekt rządowy został przyjęty w wersji niewzbogaconej przez te elementy, a przypomnę, że cztery filary, które uważamy za kluczowe i które niestety nie znalazły się wcale lub nie znalazły się w wystarczającym stopniu w pakiecie rządowym, to po pierwsze i najważniejsze ulżenie w kosztach stałych dla przedsiębiorców, po drugie łatwy, szybki, prosty dostęp do kapitału obrotowego, po trzecie automatyczne, proste i działające już teraz, bez żadnych składanych dodatkowo wniosków dopłaty do miejsc pracy, to także zawieszenie wprowadzania wszelkich nowych podatków, na przykład takich jak podatek cukrowy, który słyszeliśmy, że ma nie wejść. Okazuje się teraz jednak, że ma dociążyć cały sektor polskich przedsiębiorstw. Te cztery rozwiązania to cztery filary, które uważamy za niezbędne do tego, żeby pakiet kryzysowy w ogóle działał. W to miejsce mamy tarczę biurokratyczną, tarczę, która tworzy 24 nowe procedury administracyjne, 24 procesy, które obecnie jeszcze nie istnieją, do wytworzenia których, do realizacji których trzeba zrekrutować nowych urzędników lub zmienić zadania tym, którzy pracują, być może teraz na pracy zdalnej. Trzeba od podstaw organizować zupełnie nowe procedury. To zajmie wiele tygodni w najlepszym razie, a w gorszym przypadku, jak na przykład dopłaty do miejsc pracy, gdzie trzeba wykazać spadek obrotów w dwóch kolejnych miesiącach, złożyć wniosek, zaczekać na jego rozpatrzenie, zawrzeć umowę, że się nie będzie zwalniać pracowników. W gorszym przypadku to zajmie kwartał lub nawet kilka miesięcy. To jest, proszę Państwa, tarcza biurokratyczna. To nie jest rozwiązanie, na jakie czekali polscy przedsiębiorcy. Polscy przedsiębiorcy przypatrywali się uważnie, co zaproponuje rząd i po tym, gdy zapoznali się z propozycjami pana premiera i pani minister Emilewicz, podjęli decyzję, że trzeba restrukturyzować swoje firmy. Jednym z przykładów jest firma Polski Producent Rowerów, firma Cross, innym przykładem jest firma Romet. To są firmy, które już zdecydowały się o masowych grupowych zwolnieniach. Trudno im się dziwić, kiedy widzą, że nie mają szans na szybki dostęp do kapitału, szybkie wsparcie ze strony rządu. Trudno reagować inaczej. Tarcza biurokratyczna nie zadziała. Ostrzegaliśmy w tej sprawie pana premiera, ostrzegały wszystkie środowiska gospodarcze. Niestety ich głos pozostał niewysłuchany.
W tej chwili będziemy zderzać się z konsekwencjami chaosu prawnego i legislacyjnego. Warto nadmienić, że ustawa o tarczy biurokratycznej pisana była na kolanie. Jest w niej wiele absurdów. Dla przykładu uznaniowa, zupełnie arbitralna i nie mająca żadnej ekonomicznej podstawy granica, iż na pomoc, na redukcję obciążeń ZUS-owskich będzie mógł liczyć przedsiębiorca mający 9 pracowników, ale jeżeli ktoś zatrudnia 10, już na zwolnienia z ZUS-u liczyć nie będzie mógł. Inny przykład takiego absurdu to również arbitralna kwota około 16 tysięcy złotych, przy której przedsiębiorca będzie już musiał płacić ZUS, jeżeli będzie zarabiał właśnie nieco mniej, będzie z tego ZUS-u zwolniony, niezależnie od tego, czy zatrudnia pracowników, czy nie zatrudnia. Dla przykładu przedsiębiorca prowadzący punkt handlowy, w którym obrót przekracza 16 tysięcy złotych, będzie musiał zapłacić za siebie pełny ZUS, a ktoś, kto pracuje wystawiając fakturę dla wielkiej międzynarodowej korporacji, nikogo nie zatrudnia, zarabia 15 tysięcy złotych miesięcznie, będzie zwolniony z ZUS-u. Czy to jest sprawiedliwe? Sami Państwo ocencie, ale takie są konsekwencje przyjmowania rozwiązań pisanych na kolanie, niesłuchania konsultacji ze środowiskami gospodarczymi, niesłuchania tego, co do zaproponowania miała Konfederacja, która złożyła aż 39 bardzo merytorycznych poprawek. Niektóre zostały przez rząd uwzględnione, ale nie na podstawie właśnie złożonych przez nas poprawek, tylko wprowadzanych po tym, jak rząd się połapał, że w jakiejś jednej rzeczy, gdzie wychwyciliśmy redakcyjną niedoskonałość, niekonsekwencję merytoryczną, wprowadzone bocznymi drzwiami. Tak wygląda nasza ocena tej tarczy biurokratycznej. Mówiliśmy od samego początku, że będzie to betonowe koło ratunkowe, które na szyi przedsiębiorców zostanie dowieszone przez rząd po to, żeby ich dociążyć. Propozycja dodatkowego zadłużania się, usztywniania zatrudnienia w przedsiębiorstwach to nie jest coś, co pomoże komukolwiek. Teraz jeszcze, proszę Państwa, szybka ocena nasza tego procesu, szybka ocena procesu nowelizacji prawa wyborczego. No rzecz zaskakująca, dziś w nocy pojawiły się poprawki prawa wyborczego. No i nasze fundamentalne pytanie, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość ma zamiar segregować wyborców? Dlaczego wyborcy mają być traktowani w różny sposób? Jeśli głosowanie korespondencyjne, to dla każdego. Życie osób, które mają 57 lat, nie jest mniej warte niż życie osób, które mają 61 lat. Jesteśmy jednymi obywatelami jednego państwa. Przypomnę, że to PiS zlikwidował głosowanie korespondencyjne w 2018 roku. Środowiska polonijne, w które to uderzało, które chętnie głosowały na Konfederację, ponadprzeciętnie chętnie głosowały na siły, które Konfederacja skupiła, jak wcześniej Partia Korwin, czy Kongres Nowej Prawicy, czy Ruch Narodowy. Te środowiska polonijne mocno krytykowały rząd za zlikwidowanie możliwości głosowania korespondencyjnego. W tej chwili głosowanie korespondencyjne jest Częściowo przywracane. PiS wycofuje się częściowo z tych błędów. Natomiast pytanie, dlaczego tylko dla osób po 60 roku życia, czy osoby chore, czy osoby, które również są w grupie ryzyka poniżej 60 roku życia, młodzież, ludzie w średnim wieku, czy ich życie jest mniej warte. Przypomnę swój apel, przesuńmy wybory. Jeżeli chcemy, żeby wybory były bezpieczne dla wszystkich, powinniśmy je przesunąć. Natomiast jeżeli wprowadzamy głosowanie korespondencyjne, ono powinno być wprowadzone w myśl zasady równych praw obywatelskich dla wszystkich obywateli. Nie możemy segregować obywateli na różne grupy, a szczególnie jest to nieeleganckie, jeżeli partia rządząca w tej grupie, którą w tej chwili uprzywilejowuje, ma znacząco wyższe poparcie niż w młodszych grupach wyborców, gdzie akurat poparcie ma Konfederacja. No można to odebrać jako próbę manipulacji wynikami wyborczymi. Nie ma z naszej strony zgody ani na manipulowanie wynikami, ani na manipulowanie prawem wyborczym, ani na segregowanie obywateli. Poproszę również o odniesienie się do tej sprawy pełnomocnika wyborczego mojego komitetu wyborczego Witolda Tumanowicza.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Organizacja wyborów to jest naprawdę poważne wyzwanie dla wielu osób. Są to tysiące osób, które są zaangażowane. To nie jest tylko i wyłącznie ten jeden dzień wyborczy 10 maja, ale także wszystkie poprzedzające terminy, między innymi zgłaszanie ludzi do obwodowych komisji wyborczych. Jeśli już z naruszeniem prawa, z naruszeniem konstytucji, z naruszeniem wszystkich przyjętych norm wprowadza się zmiany w kodeksie wyborczym, to jest akurat tryb jest mniej istotny niż to, jakie te zmiany zostały wprowadzone, a mianowicie segregacja wyborców. Segregacja wyborców na tych, którzy mają 60 lat i więcej, i tych, którzy mają 60 lat i mniej. I mamy sytuację, w której przecież pierwszą ofiarą koronawirusa w Polsce była kobieta 57 lat, równolatka mojej mamy. Czy rozumiem, że teraz rządzący chcą powiedzieć, że moja mama jest w pełni bezpieczna, żeby oddać głos w sposób tradycyjny, tak jak pozostali, czy jednak jest także zagrożona? I to takie segregowanie wyborców to jest rzecz kompletnie obrzydliwa. My się na takie segregowanie nie zgadzamy, a dodatkowo przypominamy, że także i osoby, które są w tych obwodowych komisjach wyborczych, to też często są osoby, które są w grupie ryzyka. Tych także o tych powinniśmy także zadbać i mamy sytuację, w której obecnie musimy zgłaszać przecież tych ludzi do obwodowych komisji wyborczych. Warto byłoby zmienić też kodeks w tym zakresie, to znaczy, żeby nie było obowiązku bezpośredniego, osobistego składania tych podpisów pod zgłoszeniami, tylko można byłoby na przykład zgłaszać się do obwodowych komisji wyborczych drogą mailową. O tym rządzący nie pomyśleli, a wystarczyło po prostu zamiast wrzucać o 2:00 w nocy tego typu poprawki, po prostu skonsultować się z czynnikiem społecznym, z opozycją, z ludźmi, którzy zajmują się wyborami na co dzień. Tego nie zrobiono. My apelujemy o to, żeby te zmiany wprowadzić i tej segregacji wyborców zaprzestać.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Ja mam pytanie.
Tak, to znaczy ja chciałem spytać o to, jak możecie realnie w sytuacji, kiedy nie wolno organizować nawet akcji ulicznych, przeciwdziałać realizacji takiego scenariusza, który wydaje się wynikać z wszystkich tych działań PiSu, że na wybory pójdzie głównie wyborca pisowski i w komisjach wyborczych zasiądą głównie zwolennicy, jeśli nie po prostu przedstawiciele aparatu PiSu.
Rolą kandydata na prezydenta nie jest spekulować, co się stanie. Moją rolą jest przedstawiać dobre rozwiązania, z których wszyscy możemy skorzystać. Dobrym rozwiązaniem jest przesunięcie wyborów. Byłem pierwszym kandydatem, który powiedział o tym, że wybory warto przesunąć, aby sytuacja kryzysowa, de facto stan nadzwyczajny, choć wprowadzony bocznymi drzwiami, bez konstytucyjnych instrumentów, to jednak już trwający, nie łączony był i zarządzanie kryzysowe nie były łączone z organizacją wyborów. To jest dobre rozwiązanie. Jeżeli rząd zdecyduje się na rozwiązania bardziej ryzykowne, grające życiem i zdrowiem obywateli, no będziemy wówczas starali się jak najlepiej zabezpieczyć wszystkich naszych przedstawicieli Komitetu Wyborczego, których będziemy kierować do komisji. Trzeba jednak rozróżnić odpowiedzialność za proces wyborczy, odpowiedzialność za organizację procesu wyborczego ponosi władza państwowa, która ten proces organizuje. Opozycja to, co może zrobić, to do obowiązującego prawa po prostu się dostosować, minimalizując ryzyko, na które mogliby nas swoją nieroztropnością wystawić rządzący. Ja wierzę, że apel o przesunięcie wyborów zostanie ostatecznie wysłuchany. Natomiast jeżeli chodzi o głosowanie korespondencyjne, jeszcze raz podkreślę, jeżeli ono jest przywracane, jeżeli PiS wycofuje się z tego błędu z 2018 roku polegającego na likwidacji głosowania korespondencyjnego i ograniczenia tego prawa, to to prawo powinno przysługiwać wszystkim, a nie jakiejś arbitralnie definiowanej grupie wyborców, bo jesteśmy obywatelami jednego państwa i powinniśmy mieć jednakowe prawa.
Ja mam pytanie.
Proszę bardzo.
Profesor Jacek Bartyzel powiedział, zacytuję: to, że koło Konfederacji wdało się i to do spółki z łobuzami z KO w idiotyczne gierki parlamentarne wokół sprawy formalno-proceduralnej, jaką jest głosowanie zdalne, dowodzi, że w ciągu ledwie paru miesięcy Konfederacja stoczyła się do poziomu zwykłego demoliberalnego partyjniactwa. Jakby można było prosić o komentarz.
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem na początku, tarcza antykryzysowa jest tarczą biurokratyczną. Te rozwiązania, które przyjął rząd, są absolutnie niewystarczające. Uruchomienie 24 procedur biurokratycznych nie daje szansy na to, żeby pomóc polskim przedsiębiorcom. Nie daje szansy na to, żeby realnie ulżyć w kosztach stałych przedsiębiorcom. Nie daje szybkiego dostępu do kapitału obrotowego. Nie daje szybkich, działających już teraz dopłat do miejsc pracy. Trzeba mieć na względzie, że w poniedziałek i wtorek są ostatnie dni tego miesiąca. Tysiące Polaków będą otrzymywać Wypowiedzenia umów o pracę. Tysiące już zostały zwolnione i to są poważne sprawy, którymi powinna zająć się telewizja publiczna czy portal telewizji publicznej. Natomiast komentowanie opinii każdego profesora nie jest rolą kandydata na prezydenta.
Znaczy moment, bo to jest osoba zaplecza.
Ja powstrzymuję się od komentowania opinii, szanuję wszystkie opinie. Wiem, że jako kandydat powinienem wsłuchiwać się we wszystkie opinie. Głos profesora w demokracji jest warty tak wiele jak głos redaktora, jak głos zwykłego obywatela, który będzie musiał pójść i zaryzykować swoje zdrowie, żeby głosować na wybory, czy też pójść i głosować korespondencyjnie, jeśli takie prawo otrzyma.
Profesor Bartyzel jest z otoczenia narodowego.
Natomiast nie jest moją rolą jako kandydata komentowanie takich głosów, jest moją rolą zadbanie o interesy obywateli, zadbanie o interesy polskich przedsiębiorców, polskich pracowników i na tym się w kampanii wyborczej chcę skupiać, na tym się skupiam w swojej pracy parlamentarnej.
Panie pośle, opublikował to wiceprezes Stowarzyszenia Marszu Niepodległości.
O tym wczoraj mówiłem z mównicy sejmowej, jeszcze dziś o godzinie 6:10. Czy są jeszcze jakieś inne pytania?
Opublikował to wiceprezes Stowarzyszenia Marszu Niepodległości.
Nie widzę. Dziękuję Państwu bardzo.
Czy mogę prosić o komentarz do słów profesora Bartyzela?